Mega sprytny sposób na trygonometrię. Naprzeciwko kąta alfa mamy A, bo zobaczcie, alfa zaczyna się na literkę A, czyli naprzeciwko kąta alfa mamy A. Naprzeciwko kąta prostego, tak jak w twierdzeniu Pitagorasa, mamy C, trzeci bok to B. No i teraz sinus alfa to A przez C, cosinus alfa B przez C, tangens alfa A przez B. I to już musicie pamiętać albo wiedzieć, gdzie to jest w tablicach maturalnych. Dobra, no to teraz C to będzie 5. Skąd ja to wiem? No bo jest coś takiego jak twierdzenie Pitagorasa, że a kwadrat plus b kwadrat to c kwadrat. Czyli 4 do kwadratu plus 3 do kwadratu to c kwadrat. 4 do kwadratu, 4 razy 4 to 16. 3 do kwadratu, 3 razy 3 to 9. Czyli 25 to c kwadrat, czyli c to będzie 5, bo wiemy, że c większe od zera. No i już wstawiamy. Mamy 4 przez 5, b przez c, czyli 3 przez 5 i a przez b 4 przez 3 i mamy gotowe. I co nagrać następne? Jestem bardzo ciekawa. Pamiętajcie, że jeszcze więcej znajdziecie tutaj.